W ubiegłym sezonie reprezentował klub z Piły w meczach ligowych. W tym sezonie jeździ w barwach Orła Łódź i trzeba przyznać, że radzi sobie całkiem nieźle. No i ciekaw jestem, czy równie dynamicznie, a przede wszystkim skutecznie pojedzie Michał w tym wyścigu, jak w swoim poprzednim starcie. Przeciwnicy spać nie będą, zobaczymy, kto okaże się najlepszy. Od krawężnika Woźniak, Łopaczewski, Pawlicki i Szymko. Dziś razem z Przemkiem Pawlickim jest jego młodszy brat Piotr Pawlicki junior. On pełni rolę rezerwowego podczas dzisiejszego turnieju. No i ciekawe, który z braci za kilka lat okaże się lepszy. Pewnie i na, tym razem czeka nas taka ciekawa braterska rywalizacja. Wyścig dziesiąty czas startu.